Mi zabrać. Ten sam
No to samo miejsce, nie? Nie wiem, może ten sam? Miejsce to samo.
Mhm.
I też taki wariat. A, on nie, nie duży.
Ale ryba!
No ryba to ryba. Pa, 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 pa. Come on! O. No patrz, mi się tutaj jeszcze zategował. No o, dobra, poszedł.
Silnik ci wszedł? Should I hold? Should I hold? You need a net?
It's okay, it's okay, it's okay.
Okay. Oh, it's on Rapala.
O fuck! No co on tu zrobił? Nie, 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 nie. Team House.
Yeah, no, no, no.
Okej, okej.
Now I'm
Whoa! Yours, your, yours good. Mine is baby.
Uuu, się łowi trochę.
But the Mile is a good fish.
It's like eighty, yeah.
Tak.
Tak.
That's on Rapala.
Red, red diesel power.
For me.
Hop,